Cześć! Przygotowałam dzisiaj dla Was taką mini wideo lekcję, bo nie da się tutaj tych wszystkich tematów, które mamy omówić, rozszerzyć, ale mam nadzieję, że to będzie taka namiastka, która Was zachęci do rozwoju. Ta lekcja będzie składała się z trzech części. W pierwszej części skupimy się na kompetencjach miękkich, a w drugiej części porozmawiamy sobie trochę o regulacji emocji, a w tym w szczególności skupimy się właściwie na stresie i na tym, jak sobie z nim radzić. A w trzeciej części powiem Wam o postawach człowieka wobec pracy i organizacji. Ja nazywam się Beata Liwowska, jestem psycholożką, psychoterapeutką i superwizorką Polskiego Towarzystwa Psychiatrycznego. To co? Zaczynamy. Zacznijmy od tego, czym są te kompetencje miękkie. Na pewno zastanawiacie się, czy to jest coś takiego, co wszyscy mamy dostępne i ka- każdy je ma wrodzone i może się nimi posługiwać, czy może to jest taki zbiór różnych umiejętności, których, które składają się na to, że lepiej lub gorzej radzimy sobie w różnych okolicznościach. Najprościej mówiąc, takim językiem potocznym możemy powiedzieć, że te kompetencje miękkie to są, to, to, to jest sposób, w którym funkcjonujemy pośród ludzi, sposób, w którym radzimy sobie interpersonalnie. Ja skłaniam się bardziej ku tej drugiej definicji, czyli ku takiej definicji związanej z tym, że to są różne umiejętności, które składają się na całość naszego funkcjonowania. I teraz przytoczę Wam takie dwie przykładowe definicje. I pierwsza z nich to definicja profesor Anny Matczak. I ona mówi, że to są złożone umiejętności warunkujące efektywność regulacji emocjonalnej i radzenia sobie w różnego rodzaju sytuacjach społecznych. Inna definicja to względnie trwałe właściwości osobowości człowieka kształtowane w trakcie jego społecznego rozwoju, które są niezbędne do wywierania porządnego, pożądanego wpływu na innych ludzi w sytuacjach społecznych. Te kompetencje społeczne mm, są bardzo ważne. Dlaczego? No, badania pokazują, że dobrze rozwinięte kompetencje wpływają na dobrostan psychiczny, wpływają na ogólną satysfakcję życiową, na dobrą jakość związków interpersonalnych, na gotowość udzielania do pomocy innym, czy gotowość do korzystania ze wsparcia społecznego i dobór efektywnych strategii radzenia sobie ze stresem. Czyli wszystko.
Ja chwilę zatrzymam się przy tym punkcie gotowość do korzystania ze wsparcia społecznego, bo myślę, że tutaj w tych czasach, w których funkcjonujemy, mamy taką kulturę, która stawia nacisk na indywidualizm, na to, żeby być taką silną, zaradną jednostką. I bardzo często w różnych okolicznościach macie kłopot z sięganiem po pomoc od innych, no, ze względu na takie poczucie bycia jakoś nieadekwatnym, osłabionym. I, i tutaj w szczególności chciałabym podkreślić, że właśnie ta możliwość proszenia o pomoc i zwracania się o tę pomoc do adekwatnych osób jest taką miarą też dojrzałości. Co stanowi te elementy kompetencji miękkich czy kompetencji społecznych? Jest to umiejętność związana z percepcją społeczną, czyli takie trafne spostrzeganie innych, ich przeżyć lub intencji, jakie mają w kontakcie z wami. To jest trafne rozumienie i prawidłowa ocena tych sytuacji społecznych. I te elementy kompetencji społecznych to pewna wrażliwość społeczna, empatia i decentracja interpersonalna. No, ta wrażliwość pomaga nam szybko orientować się w sytuacji. Empatia jest takim elementem pozwalającym na wczuwanie się w stan drugiej osoby, dzięki czemu my możemy sobie uzmysławiać, co dzieje się w tej głowie drugiej osoby, co ona może czuć i możemy się adekwatnie do tego zachować. Decentracja interpersonalna to też jest takie dość ciekawe i <laughs> ważne zjawisko, dlatego że no, większość z nas żyje w takim odczuciu, że jesteśmy pępkiem świata. Oczywiście tak nie jest i część sytuacji, z którymi się spotykacie, czy których doświadczacie, one mogą Was nie dotyczyć. Część słów, zdań, które padają w różnych rozmowach, one mogą Was nie dotyczyć. Czyli to jest taka umiejętność pomyślenia, że inni też mają swój świat i że tam może się dziać coś innego i my nie jesteśmy w tym, w centrum tego świata. Inne elementy tych kompetencji społecznych to jest na przykład znajomość reguł społecznych i umiejętność odpowiedniego zachowania się w sytuacjach społecznych. No, dość istotne, zwłaszcza na przykład w sytuacjach, w których te reguły pojawiają się w hierarchicznych relacjach, nie? Na przykład w pracy z szefem, czy no, na uczelni, czy w szkole.
A to też umiejętność rozwiązywania konkretnych problemów interpersonalnych i sterowania sytuacjami społecznymi. Bardzo ważny element, ponieważ w życiu na co dzień się spotykamy z różnymi problemami i właśnie ta umiejętność negocjowania, przekonywania do swojego zdania, jest radzenia sobie na przykład z emocjami, które się pojawiają w konflikcie, czyli złością, poczuciem stratą, no, są bardzo ważne. Inna to umiejętność warunkująca radzenie sobie w sytuacjach konfliktowych i wymagających asertywności, to już wspominałam. Efektywna autoprezentacja, umiejętność wpływania na innych, umiejętności komunikacyjne czy umiejętności kooperacyjne. Można by powiedzieć tak zgodnie z tą definicją profesor Matczak, że no właśnie te wszystkie składowe kompetencji miękkich można by podzielić na takie cząstkowe inteligencje. I mówimy tutaj o inteligencji emocjonalnej, w skład której właśnie wchodzi empatia, czy inteligencja społeczna, w skład której wchodzą umiejętności na przykład inicjowania kontaktu, budowania relacji, utrzymania tej relacji, ewentualnie zamknięcia, zakończenia też relacji. Inteligencja interpersonalna, w której duże znaczenie ma właśnie umiejętność komunikowania się, przekonywania do swoich racji czy motywowania. Inteligencja finansowa, no, bo nie wystarczy tylko mieć pieniądze, ale też trzeba wiedzieć, jak nimi gospodarować, czy szerzej inteligencja biznesowa, dziś bardzo modna i bardzo duży nacisk kładzie się na rozwój tej inteligencji, w skład której wchodzi na przykład umiejętność zakładania firmy, budowania zespołu, prowadzenia tego zespołu, czyli bycia liderem. I chciałabym na chwilę wrócić do inteligencji interpersonalnej i do aspektu komunikacji. Na pewno często spotykacie się z tym tematem, dużo się na ten temat właśnie mówi, ale myślę, że wciąż jest mała świadomość tego, jak duże to ma znaczenie, czy my potrafimy odpowiednio nadać komunikat i odpowiednio odebrać komunikat. Na, na komunikację składa się to właśnie aspekt werbalny i pozawerbalny. I nie wiem, czy wiecie, ale tak naprawdę treść wypowiedzi to stanowi osiem procent odbioru, a trzydzieści siedem procent to jest sposób, w jaki mówimy, czyli ton głosu, barwa głosu, pauzy, które używacie, akcenty, które kładziecie na wypowiedź, a pozostałe pięć, pięćdziesiąt pięć procent stanowi komunikacja niewerbalna, czyli język ciała, to jak się poruszacie, to jaką postawę przyjmujecie, to jaki dystans fizyczny w relacji przyjmujecie.
W komunikacji też dość duże znaczenie ma autoprezentacja. I to też jest odrębny wątek, o którym można by dużo mówić. Jest to istotny komunikat o nas i w tym szczególnie duże znaczenie ma właśnie zjawisko pierwszego wrażenia, więc myślę sobie, że ten temat warto też zgłębiać i troszeczkę się dowiedzieć na temat tego, jak inni nas odbierają, zwłaszcza w tych pierwszych dwudziestu sekundach. Innym tematem, który też myślę mógłby zająć sporą część, gdybyśmy się na niej skupili, a w którym, z którym na co dzień się spotykacie i z którym funkcjonujemy, to są techniki negocjacyjne i zwłaszcza negocjacje takie w życiu codziennym, bo oczywiście nie tylko negocjujemy duże kontrakty w pracy, ale też przecież negocjujemy na przykład to, co dzisiaj będziemy robić z osobą, która jest dla nas ważna. Chciałabym wypunktować kilka takich najpopularniejszych technik wpływu, z którymi na pewno się już spotkaliście nieraz. Im lepiej się w nich orientujemy, tym łatwiej je <laughs> samemu użyć bądź chronić się przed ich wpływem. Jedną z takich technik jest technika wzajemności, którą na pewno znacie, czyli jeśli ktoś dla ciebie coś zrobił, no to masz takie poczucie, że powinieneś się jakoś zrewanżować, czy powinnaś w jakiś sposób odwzajemnić tę przysługę. Inną techniką jest reguła konsekwencji. I tutaj jak ktoś już się raz zgodził na jakieś działanie w jednym obszarze, to z reguły w podobnym temacie zgodzi się na kolejną rzecz, o którą ją poprosicie. Dowód społecznej słuszności. Tutaj wszyscy wiedzą lepiej, tak? Grupa lepiej wie i ta, ta technika zwłaszcza jest używana w sytuacjach, w których jesteście czegoś niepewni, no to opieramy się wtedy właśnie na tym, co grupa wnosi. Technika autorytetu. Im Im większy ktoś ma autorytet, tym większy wpływ, czyli im bardziej jest szanowany, uznany, no to tym większe ma możliwości tego wpływania. Reguła lubienia sympatii. Tutaj myślę, że też ją świetnie znacie i w tym obszarze świetnie się sprawdza taka, takie podobieństwo do innych, ale oczywiście nie naśladowanie, tylko no właśnie bycie mm, to w jakiś sposób podobny, czy to w emocjonalności, czy to w poglądach. Tutaj używane bywają te komplementy, bardzo przydatne. No i reguła ograniczonej dostępności. Myślę, że znacie to, zwłaszcza w technikach sprzedaży, kiedy ktoś Wam coś proponuje i mówi, że tylko dzisiaj ta oferta będzie ważna i że tylko dziś w tym momencie musisz zdecydować, później już nie będzie możliwe. Im większa presja, tym mniej mamy możliwości do myślenia, zastanowienia się, bo jesteśmy pod wpływem silnych emocji. No i oczywiście działa tutaj też taka zasada obawy o, o to, że nas coś ominie, utraty czegoś, a więc jest taka większa skłonność do godzenia się na proponowane rzeczy. Przejdziemy sobie teraz do drugiej części, czyli do stresu. Do, stres jest jednym z aspektów emocjonalnych. Oczywiście jeśli mamy, im lepsze mamy te techniki radzenia sobie ze stresem, tym łatwiej nam się żyje. Sam stres nie jest niebezpieczny, no bo on jest właściwie nieunikniony. My w różnych sytuacjach doświadczamy stresu. Natomiast to, co jest trudne, to to, jak my sobie z nim radzimy. Jeżeli stres wywołuje jakieś negatywne myślenie, jeżeli powoduje, że krytykujesz się, jeżeli silnie przeżywasz i na nowo rozpamiętujesz te sytuacje trudne, no to wiadomo, że to wpływa właśnie negatywnie na twój stan zdrowia, bo też ciągłe bycie poddanym sytuacjom stresowym z reguły kończy się różnym, rozwojem różnych chorób psychosomatycznych. Nie będę tutaj dużo mówiła na temat poziomów stresów i teorii stresu, bo nie mamy na to dzisiaj czasu. Powiem tylko, że jest on nieunikniony, że ma właśnie trzy stopnie. Jeden z nich to jest, to są takie trudności życia codziennego, kiedy na przykład jesteśmy poddani sytuacjom chaosu informacyjnego, albo w, jakoś w nowych okolicznościach się znajdujemy, albo jest duży hałas, albo jest natłok informacyjny i jest poziom średni. To są takie trudniejsze sytuacje.
Na przykład utrata kogoś ważnego, no, bo, bo nie wiem, chłopak bądź dziewczyna odchodzi, utrata pracy, zagrożenia w szkole. No i poziom największy, czyli taki traumatyczny w sytuacjach zagrożenia życia. Nie będziemy się skupiać na e, tych trzech aspektach, raczej skupimy się po prostu na tym, jak e, sobie radzić z tym stresem. E, I e, wymienię Wam kilka sposobów. E, myślę, że na pewno każdy z Was znajdzie coś dla siebie. Pierwszym takim czynnikiem chroniącym to jest radość życia, czy radość pracy, czyli po prostu trzeba umieć znaleźć te pozytywne aspekty waszego codziennego funkcjonowania. Czytanie książek, które przenoszą nas w inny świat albo nas rozwijają, czy takie książki rozwojowe, motywacyjne. Wybaczanie w sytuacjach, w których no właśnie ktoś Wam coś dokuczył, coś było trudnego z, ze strony innej osoby, to to wybaczenie, a nie rozpamiętywanie pozwala szybciej poradzić sobie ze stresem. Muzyka, słuchanie tej muzyki, śpiewanie też bardzo uspokaja. Kreatywne myślenie, zmiana przekonań, zwłaszcza takich, które Wam przeszkadzają, tak? Tego praca z tym nadmierną, z tą nadmierną surowością względem siebie, tak, z nadmiernymi wymaganiami. Inspirujące stwierdzenia, niektórym to fajnie pomaga, na przykład uśmiechnij się i zacznij dzień, tak? Wyrażania swoich uczuć, bardzo ważne, żeby, nie za, żeby te uczucia, zwłaszcza trudne, które Wam towarzyszą, żeby one nie zalegały. Pomaganie innym, odnajdywanie sensu w lęku i w cierpieniu. Nie jest to łatwa rzecz, ale to jest coś, co charakteryzuje nas, ludzi, że my potrafimy nadać znaczenie sytuacjom, które się wydarzyły, a jak nadamy im znaczenie, to lepiej, łatwiej nam sobie z nimi poradzić. Odkrywanie pozytywnych stron różnych sytuacji, śmiech, nieoczekiwanie zbyt wiele, korzystanie z mądrości innych osób, dojrzalszych od nas, stawianie sobie różnych celów w życiu, które nas rozwijają i pomagają. Przejdziemy teraz do trzeciej części i powiem Wam o, już bardzo krótko o postawie człowieka wobec pracy i organizacji. Zacznijmy od tego, czym jest w ogóle postawa. Za Wojciszke możemy powiedzieć, że jest to względnie stała skłonność do pozytywnego lub negatywnego ustosunkowania się człowieka do obiektu.
I w psychologii społecznej mówimy o takim, o takiej trójskładnikowej definicji postawy, czyli o tym, że postawa zawiera w sobie aspekt emocjonalny, poznawczy i behawioralny. Ta postawa człowieka wobec pracy ma o tyle duże znaczenie, że średnio dorosły człowiek około czterdzieści procent swojej aktywności poświęca pracy zawodowej, a spora część, był taki sondaż społeczny przeprowadzony i ta spora część społeczeństwa uważa, że praca to, to w ogóle najważniejsza aktywność człowieka. Więc w tym kontekście szczególne znaczenie ma satysfakcja z pracy, czyli ten taki aspekt emocjonalny, zaangażowanie i przywiązanie, czy, czy identyfikacja jako ten aspekt poznawczy i, i ogólnie różne zachowania, które są podejmowane w pracy, czyli aspekt behawioralny. Satysfakcja z pracy wiąże się ze stanem afektywnym i wpływa na efektywność wykonywanej pracy. To znaczy, że im większą mamy satysfakcję, tym łatwiej nam i szybciej się wywiązać z różnych obowiązków w danej pracy. I też im bardziej rozwinięta jest ta, znaczy im bardziej, im większą mamy taką satysfakcję z tej pracy, tym bardziej rozwinięta jest motywacja wewnętrzna, więc łatwiej jest zwyczajnie wtedy pracować, kiedy mamy poczucie, że to wypływa z nas, kiedy my mamy na to ochotę, a nie kiedy ta motywacja jest zewnętrzna, czyli na przykład motywuje nas to, czy patrzy na nas szef, czy nie patrzy, czy będzie premia, czy nie będzie premii. Co wpływa na rozwój tej satysfakcji? Były badane takie czynniki osobowościowe. Stwierdzono pewną korelację czynników z Wielkiej Piątki, czyli tych cech osobowości. I tak negatywnie koreluje neurotyzm, czyli jeżeli im, im większy poziom neurotyzmu, czyli takiego przeżywania różnych sytuacji lękowo, im większy poziom takiego wewnętrznego krytycyzmu, niezadowolenia, obaw, no to tym mniejsza satysfakcja była z pracy, a z kolei największe pozytywne korelacje pojawiły się przy ekstrawersji i sumienności. Czyli im bardziej jesteś otwarty, im bardziej zorganizowany, no to tym większa satysfakcja z tej pracy. No oczywiście na tę satysfakcję wpływa również właśnie umiejscowienie kontroli, o czym przed chwilą Wam wspominałam, ale także optymizm i przywiązanie do organizacji.
Zaangażowanie to pozytywny, związany z pracą stan umysłu, który charakteryzują trzy wymiary: żywotność, skupienie się na pracy i zaabsorbowanie pracą. To też poziom zainwestowania wewnętrznej energii w wykonywane zadania. I, te, i, tak, i osoby, które przy, przejawiają wyższy poziom zaangażowania, cechują się stabilnością emocjonalną i są nastawione prospołecznie i zorientowane na cel. A przywiązanie to stan połączenia jednostki z organizacją i związane jest to z taką naszą potrzebą przynależności. Każdy człowiek ma potrzebę właśnie bycia częścią czegoś. To też buduje tożsamość, tożsamość zawodową na przykład. Więc dzięki temu, może, dzięki takiej identyfikacji możemy się właśnie lepiej czuć i odnajdywać w pracy. Na koniec chciałam Wam jeszcze powiedzieć, że to, co pomaga w tej pracy, to takie poczucie, że to, to, to co wybraliśmy, to, czym się zajmujemy, rozwija nas, czyli że my nie, nie stoimy w miejscu, będąc w danej pracy, ale też, że my możemy komuś coś dać, że my mamy coś do zaoferowania swoją pracą. I jest to bardzo ważne, ponieważ to przeciwdziała wypaleniu zawodowemu, które w dzisiejszych czasach też jest nierzadką sytuacją. Dziękuję Wam za uwagę i do zobaczenia następnym razem.